Witam. To jest trzecia próba rozpoczęcia tego filmu. Za pierwszym razem nawalił mikrofon, za drugim razem przegrzał mi się komputer, no więc trzeci raz próbuję.
This way, Doctor Freeman. We'll take the cliff path before another gunship finds us.
Dobra. Zabieramy się stąd. Pędzimy co sił w szkitkach na samo dno morskiej latarni. No. Ochoczo i żwawo. No i w ten oto sposób jesteśmy przed łysym.
There. And watch your step.
Hmm. Otwieraj, otwieraj. Dzięki. Co? <laughs> Wiedziałem. Poprzednio zrobił to samo. Eee, tu za chwilę wiem, że stąd mi wyskoczy taki pan. A tu zaraz będzie złodziej samochodów. Profesjonalny. Proszę bardzo. Tak, to jest mój samochód. Ja jeszcze się po niego zwrócę do was. Nie znoszę złodziejstwa. A ostatnio muszę powiedzieć wam ciekawą historyjkę. Otóż e, zamknąłem e, ostatnio klucze w samochodzie, nawet o tym nie wiedząc. Po prostu nie zauważyłem, zatrzasnąłem samochód i poszedłem i całą noc stał przed domem e, z kluczami w stacyjce. Śniło mi się tej nocy akurat, że mi ukradli samochód, ale się okazało, że nie ukradli. Dobra. Poprzednim razem, jak przeszedłem przez ten tunel, spieprzył mi się dźwięk. Przepraszam, zepsuł mi się dźwięk. Oczywiście, że powiedziałem zepsuł. Dobra, więc spróbujmy. Może się tym razem ten dźwięk nie zepsuje. A podejrzewam, że może być różnie. Nie wiem, co się teraz dzieje. Nie wiem, czym jest... Kurczę. Ech, z tym mikrofonem. Coś. O, może, może teraz będzie. Tak, mikrofon też jest czymś, w co muszę zainwestować. Tak, czekamy, czekamy. A w ogóle ten film, mam nadzieję, będzie około piętnastominutowy.
Może być. Działa. E, ostatnio zauważyłem, że YouTube e, zwiększył rozmiar filmu. O, ale się nie przestaje się odzywać.
You there! Stop where you are! Stay on the rocks! Don't step on the sand! It makes the antlions crazy! Laszlo, don't move! No. Help!
Niestety nie udało się uratować Laszlo.
Poor Laszlo! The finest mind of his generation! Came to such an end.
<laughs>
We're heading for the Vortigaunt camp, hoping to pick up some bug bait so these damn things would leave us alone. But without Laszlo, what's the point? I know you tried to help. I'll stay with him a while. There's something I have to do.
Rozumiem,
Go ahead. I hope you have better luck than we had.
rozumiem, chcesz się pomodlić za swojego kolegę Laszlo.
Remember to stay off the sand. The antlions are edgy right now.
Dobra. No i teraz mamy teraz mamy taką sprytną, powiedzmy, że nazwijmy to łamigłówką. Przecież jak dla mnie jest to po prostu taki patent, żeby troszeczkę utrudnić, żeby było ciekawiej. No cóż, nie wolno chodzić po piachu, bo inaczej wychodzą mrówki. Te tak zwane antlions. To jest trochę bez sensu, bo można rzucać po tym piachu wszystko po prostu. Wystarczy, że stoicie na skrzynce, na czymkolwiek i one już nie będą zawracać nam głowy. Dlatego deski jakieś tego typu rzeczy będą się nam przydawać. Nie potrzebuję tego? Najwyraźniej nie. Tam jeszcze coś jest. Jeszcze coś tam? Chyba już. Dobra, no więc idziemy. Hej! To sobie narobiłem kłopociku. O i taka zabawa.
Dopóki są kamienie, to jest w porządku. Później jak będzie sam piach, będzie znacznie gorzej. Ale będą jakieś elementy. O kurczę. Na szczęście wylazł tylko jeden. Hm. Tak. Co my tu mamy? To i tamto. No i taka układanka. Wiem, że to fascynujące. Ała, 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 ała. Tak, to mi nie wyszło. Wybitnie. Słychać, jak marudzą pod piachem. Dobra, i tutaj teraz już mieliśmy coś podobnego wcześniej. To jest bez sensu. Niby fizyka taka dobra. Wystarczy właśnie z... Chociaż nie, no. Dobra. Przez chwilę przestałem rozumieć działanie Gravity Guna. Dobra, już teraz już rozumiem. Zwracam honor twórcom. O kurczę. Zostawcie mnie w spokoju. Przecież wcale tak dużo ich tu nie będzie. Ale na pewno boją się wody. <laughs> Topcie się, robale. Przyznam się szczerze, mam arachnofobię. Nie znoszę pająków i swego czasu po prostu w ten sposób dawałem sobie z nimi radę. Znaczy nie to, że właziłem do wanny, one szły za mną.
Po prostu robiłem im kąpiel w słoiku, czy w czymkolwiek. Wiem, że brzmi to brutalnie, ale niestety nie stać mnie było na nic innego. No, słyszę was, słyszę was. O kurczę, jaki dźwięk fajny z siebie wydał. Nie sądziłem, że są zdolne do takich dźwięków. Ciekawe, czy dużo ich jeszcze. Trzeba przyznać, że mały ten statek. Nędzna łajba. Uuu. <laughs> Myślałem, że mam Gravity Guna w rękach. O, kiepska pomyłka. Bardzo kiepska. O, to mi się przyda. I to też. To też mi się przyda, ale na razie chcę to. Pełny, tak? To w takim razie przerzucimy sobie to tam dalej, może się później przydać. Dobra, i znowu, kurde, taktyka zdechłego dzika, bo mam tylko jedną tą blachę. Więc nie ma wyjścia. Wiemy. I powoli zajmujemy się dezynsekcją i deratyzacją. Chodź tu. Chociaż to bardziej jest dezynsekcja, a nie deratyzacja, ale nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. Jak tam z czasem? Patrzcie, co za luksus. dziesięć minut i zdaje się, że jeszcze mam trochę czasu. Dobra, tu mam wielką skałę. E, aha, aha, aha. Mam wielką skałę.
Na której jestem bezpieczny. I teraz po jakichś dechach trzeba przebiec tam dalej. Chociaż nawet, nawet nie muszę po dechach. Patrzcie. Tu jakiś kabel idzie. Tu mamy taki bardzo sprytny generator, który na dodatek działa i uruchamia o tamto urządzenie, które odstrasza mruwo, mruwo paskudy. Ale na razie jeszcze zwiedzimy tutaj trochę. Mhm. Hm. Gdzieś wlazłem tam na górę za pomocą jakiejś deski, już nie pamiętam. Nie pamiętam za pomocą czego. Hop, hop. Nic z tego. Dobra, nie chcę mi się tracić czasu na tego typu zabawy. Chociaż może byłoby fajnie. Dobra. Znowu trzeba trochę wystrzelać mrówek. Ale tym razem tylko dwie. Za daleko. Szczerze mówiąc, nie chcę mi się bawić z tym. Tutaj nie będą chciały podchodzić. Przynajmniej będą próbowały uciekać. <clears throat>